Yo, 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 spizgane ziomale, wracamy na G four Skinsa, kręcić miliony na stronce, a wy wariaty pamiętajcie o moim kodzie promocyjnym SKUTY, który daje wam pięć procent przy każdym doładowaniu. Jeżeli coś wpłacacie, podsyłajcie mi nagrania na Discordzie, ponieważ ode mnie jest jeszcze dodatkowy konkursik na ponad trzy tysiące sześćset złotych za wpłaty, więc zapraszam wszystkich. I mordeczki, oczywiście razem z tym odcineczkiem wychodzi nowy konkursik na Discordzie, linka macie w opisie, jest do wygrania piękny skinek za dwadzieścia pięć ziko. Żeby go zgarnąć, wystarczy łapeczkę w górze, mieć subskrypcję kanału i napisać komentarzyk, jaki sobie zechcesz, mordeczko. A my ciśniemy z dzisiejszym odcineczkiem, ponieważ mamy dziesięć tysięcy złotych i lecimy dalej z testowaniem tutaj skrzyneczek u Skutego. I widzę, tu widzowie się troszeczkę rozkręcili i potworzyli troszeczkę więcej tu skrzyneczek. No tak jak obiecałem, będziemy te droższe testować, ale trzeba troszeczkę więcej pitosu, no bo taką skrzyneczkę za dwa koła, no to wiadomo, otworzę za dwa i pół tysiąca, otworzę tylko cztery razy, więc no kurczę, musimy trochę się odkuć, zmieć tak z piętnaście dwadzieścia tysięcy, ale poszukamy sobie innych teraz skrzyneczek. Otworzymy sobie dzisiaj może... Kurczę, śmieszne te nazwy powymyślaliście. Skuty dobry hajs, tu widzę jest skrzyneczka, Skuty Big W W, widzę nawet Skuty trzydzieści procent fejdzik i widzę Skuty V S Adams. Ej, dosyć interesująca ta skrzyneczka. Z tego co widzę, jest to chyba od mojego moderatora, więc oczywiście tutaj pozdrawiamy mordeczkę. No jak to by było, jakbym nie przetestował skrzyneczki od moderatora? No kurczę, jeszcze od Adamsika. I widzę jeszcze meduskę tutaj w ogóle dał M dziewięć, bajoneta. Co za wariat, co on za skiny tutaj powybierał w tej skrzynce. Ja trzymam kciuki za tą skrzyneczkę. Lecimy dzisiaj z nią trzysta sześćdziesiąt trzy złote. Myślę, że zajebista cena. Spróbujmy sobie tak na starcie jedną. I czy to będzie szczęśliwy traf? I dostajemy emeczkę. Dobra, ile na to procent? Aż dwanaście. Okej, sto dwanaście. Kurczę, ten numer nie brzmi ciekawie, no i jesteśmy dosyć stratni, no bo ponad dwie stóweczki. Lecimy dalej, jeszcze jedną tak na strzała i przejdziemy sobie może na otwieranie po trzy sztuki albo nawet i po pięć naraz, żeby troszeczkę tutaj przyspieszyć. No i mamy tego kałaszka, który jest dosyć sporo warty. Ej, mordeczki, tylko jakieś trzy dyszki na minus, więc tutaj zajebisty skinek. Ile tutaj mam na jego procent? Aż osiemnaście procent, więcej w sumie niż na tą emeczkę. Dosyć fajnie zaprojektowana ta skrzynka. Ile będziemy tu musieli wydać na pięć takich sztuk? Prawie dwa tysiące złotych, trochę sporo, ale dobra, żeby dużo razy nie kręcić, za-, zakręcimy sobie tak jednego strzała, czyli pięć skrzynek naraz, wydajemy tysiąc osiemset złotych. No i niech się kręci, może sypnie, może coś sypnie. Ej, zobaczcie, co się dzieje, trafiliśmy w flipka, ale zajebiście, dobra, dwa tysiące trzysta złotych. Ej, no to już jest proficik, sami zobaczcie, sama ta kostka dwa tysiące trzysta, plus tu, tutaj dwa razy tego kałaszka, aż trafiliśmy za ponad trzy stówy. No jesteśmy tutaj z tego otwarcia z trzy tysiące tako zrobiliśmy, więc naprawdę spoko proficik. Spróbujmy jeszcze raz, mamy jeszcze siedem koła, więc no kręcimy, kręcimy.
Mieliśmy niecałe dziesięć tysięcy. Potwieramy ją do zera, tą skrzyneczkę i meduska była dosyć blisko. I przejdziemy sobie potem do ekwipunku i zobaczymy, czy kurczę sprawa, czy ta skrzyneczka wymaga jeszcze sprzedania wszystkich skinów i zaryzykowania jakiejś, nie wiem, potężnej bitwy, a może zdecydowanie to wystarczy. No i lecimy, lecimy. Kolejny tutaj strzał. Jeszcze nam zostało trzy tysiące sześćset złotych i mamy bajoneta. Co tu się odpierdziela? Co ten Adam z... Ja pierdzielę, co on tutaj zrobił, wariaty? Co tu się odjebało? sześć tysięcy sześćset sześćdziesiąt sześć złotych. Gościu malinowy. Takie skrzyneczki to ja kocham. Dobra, lecimy jeszcze z otwieraniem. Dawaj jeszcze, co tu można? Jedyne, co mogę droższego wydropić, to tą A W P-czkę, która była, kurde, tuż obok. Ja pierdzielę. Dobra, tutaj troszeczkę zabrało, ale spoko, jak to ma tak i tak oddawać, to jest zajebiście. Ostatni strzał tutaj razy pięć i zobaczmy. Szkoda, szkoda, że tego parakorda chociaż jeszcze nie trafiliśmy. No ale nie ma co wymagać. Tutaj w ogóle lipa w tym otwarciu była. Zobaczmy sobie, mordeczki, nasz ekwipunek w tym momencie. I mamy dwanaście tysięcy trzysta sześćdziesiąt sześć złotych. Naprawdę pięknie tutaj oddało. Dwie piękne koski i tym oto sposobem będziemy mieli troszeczkę więcej pitosu, żeby kolejne wasze tutaj skrzyneczki przetestować. A ja sobie, mordeczki, w sumie jeszcze zrobię jakąś na sam koniec, kurczę, tutaj bitwę. Pozaznaczamy sobie te troszeczkę tańsze skiny, posprzedajemy to i polecimy na jakąś fajną jeszcze bitewkę. Sprzedajemy to, pyk. Zostawimy sobie te koski oczywiście, żeby tutaj aż za dużo nie ryzykować. Sprzedajemy. Czy nam coś tu zostało? Jeszcze te kałaszki. Sprzedaj. No i klasa, dobra, mamy tu jeszcze ten kałasek, kałaszek został, sprzedajemy. No i co? Mamy i tak praktycznie dziewięć tysięcy w ekwipunku, naprawdę dwie piękne koski, no że to udało nam się sypnąć, wydropić, to naprawdę zajebiście. I jeszcze mamy trzy tysiące czterysta praktycznie złotych na stworzenie jakiejś mega fajnej bitewki, więc tworzymy, oczywiście bierzemy tutaj skrzyneczki od największej ceny i spróbujmy sobie, wiecie co, no kurczę, spróbujmy troszeczkę też tańszych parę skrzyneczek, może tego Amara wrzućmy tak ze trzy razy. No i lecimy już tutaj w górę. Spróbujmy tą skrzyneczkę pięćdziesiąt procent z kosą, tak samo trzy razy. Dajmy tego Merganiego, on też ostatnio pokazał klasę, naprawdę spoko skrzynka. Wronek to moja ulu-, jedna z tych lepszych jak dla mnie. Tak samo kurczę ten Blackbeard, no naprawdę pięknie oddaje, ale już tu widzę <laughs> przesadziłem i to dosyć konkretnie o tysiąc złotych, więc zmniejszamy. Zmniejszamy tutaj po jednej sztuce tych skrzyneczek i mamy trzy tysiące czterysta, jeszcze tą jedną odejmiemy. Dobra, trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt złotych taka bitwa, dajemy sobie aż na trzy osoby, troszeczkę musi być dreszczyku tutaj emocji, no i oczywiście czekamy. Czekamy na oponentów, jak nikt nie wbije, to ja dodam bociki.
No dobra, wariaty, nikt nie wbija, więc dodajemy sobie bociki. No i oby kurczę dało, oby dało naprawdę potężne tutaj boty, które dadzą mi potężny jeszcze profit, chociaż i tak jestem w miarę zadowolony, naprawdę, ale to naprawdę fajnie skrzyneczka oddała, przynajmniej jest takie moje zdanie. I lecimy. Mamy tutaj Arnoldzika i Ryana jeszcze, więc zobaczmy. I sami widzieliście, skrzyneczka nie była, o proszę, jaki piękny dropik. Skrzyneczka nie była aż taka droga, bo kosztowała nieco ponad trzysta złotych, a mogliśmy... Ja pierdzielę, co on trafił? Ponad dwa tysiące auga. A mogliśmy pootwierać ją naprawdę sporo razy, no i w końcu coś siadło i to mi się podoba. Nie trzeba tworzyć takich drogich skrzyneczek, sami możecie sobie stwierdzić po tym odcineczku, a może coś fajnego wypaść. No i znowu tu kosy, jaki gościu ma farta, pięćdziesiąt procent i dwie koski obok siebie. Normalnie, centralnie. No i okej, jeszcze rękawiczka, no nie, no ten na trzecim miejscu, kurczę, tak naprawdę tylko mu podbija, bo ten już, no ja, ej, no chociażbym nie powiedział, że to wygra, ale no drop dwa tysiące złotych z takiej skrzyneczki. Okej, dostajemy tu jakąś koskę za sześćset złotych, która nas w ogóle nie ratuje i zostały dwie skrzyneczki. Ja pierdzielę, po co on to trafił? Jeszcze jakby ten bajonecik wyżej nam wypadł, to by było spoko. No ale niestety, niestety tutaj kurczę dupa blada, przegrywamy. No i ten na środku sobie zgarnia praktycznie dziewięć tysięcy złotych. Szkoda. No szkoda, że nie udało nam się tego wygrać, bo byśmy mieli już na następny odcineczek około dwudziestu tysięcy. No ale to, co mamy, mam nadzieję, że nam wystarczy. No i co, wariaty? Czas zakończyć ten odcineczek. Kończymy z delikatnym tutaj minusikiem. Ale wiadomo, ja zaryzykowałem na sam koniec, mogło się to inaczej potoczyć. Oczywiście pozdrawiamy tutaj Adamsa, zajebista skrzyneczka, wariacie. Mam nadzieję, że mordeczki wam taki odcineczek się podobał. Jeżeli tak, nie zapominajcie o lajku, miejcie subskrypcję kanału, wbijajcie na konkursik. Widzimy się w następnym odcinku. Yo!